Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Dlatego częściej mnie nawiedzaj i oświecaj mnie Twą świętą nauką. Wyzwól mnie od namiętności i oczyść moje serce od nieczystej miłości, ażebym wewnątrz zdrowy i czysty odzyskał zdolność miłowania, siłę do cierpienia i stałość w wytrwałości. Miłość wielka to rzecz i dobro nieocenione. Ona jedna lekkim czyni każdy ciężar i spokojnie znosi wszelkie niepokoje, bo dźwiga brzemię, nie czując ciężaru, a wszelką gorycz zamienia w słodycz i doskonały smak jej nadaje. Szlachetna miłość Jezusa pobudza do wielkich dzieł i rodzi coraz doskonalsze pragnienia. Miłość pragnie wznieść się wysoko i przezwycięża wszelką słabość. Miłość pragnie być wolna i obce są jej wszelkie światowe przywiązania. Nie chce, żeby cokolwiek przyciemniało jej wewnętrzne oko. Nie szuka oparcia w doczesnych sukcesach, nie zniechęca się też ziemskimi porażkami. Ani na ziemi, ani w niebie od miłości nic nie jest łagodniejsze, nic mocniejsze, nic wyższe, nic bardziej rozległe, nic słodsze, nic pełniejsze, nic lepsze. Bo miłość z Boga się narodziła i tylko w Bogu ponad wszelkim stworzeniem może znaleźć spoczynek. Kto kocha, wzbija się wysoko, biega i cieszy się. Wolny jest i nic go nie powstrzymuje.